Pewno jedyna w swoim rodzaju na tej aukcji, na 22. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest to przepiękna rzecz, która jest wykonana ręcznie przez właścicielkę pensjonatu Cykada z Siemian. Jest to praca wykonana na desce, która ma 100 lat, szanowni państwo. Jest to ręcznie zdobiona metodą batiku, dekupażu. Jest z nami autorka tejże pracy. Na razie państwu nie powiem, gdzie ona jest. Może też będziemy próbowali wtedy państwa zachęcić do jeszcze wyższej kwoty za tę pracę. Czy kwota wyjściowa to jest bardzo cenna rzecz, szanowni państwo. Muszą państwo to wiedzieć na samym początku, dlatego cena wyjściowa też nie może być zbyt niska. Ja proponuję kwotę 300 zł i to jest naprawdę niewiele. Proszę mi uwierzyć, a na sztuce się trochę znam. 300 zł i las rąk. Kto da 300 zł? No od razu jest 300 zł. Brawo! Brawo dla tego pana. 300 zł. Praca wykonana na stuletniej desce ręcznie. 300 zł. Kto da więcej? Tutaj jest.
Mamy 100,
Od razu tam z setkami, z setkami od razu.
150, tak? 150, 120, 320, przepraszam.
320, to tak, te 20 to nie zupełnie setka. Ale rozumiem, że w pewnym momencie dojdziemy do tej setki. No, to rozumiem. To może od razu. Po co zwlekać? Poczekamy. Dobrze, 120, ale od razu jest na pewno 100, 300. Nie, to 300 już było. 400, no, 400.
500.
500. 500, proszę, jak ja to lubię. Się dzieje się tutaj, szanowni państwo.
Zostaniemy 600.
500 zł mamy. Idziemy na rekord dotychczasowy.
600.
600 od razu? 600. Super! Brawo, szanowni państwo, zróbmy tutaj hałas, jakąś energię. Pieniążki na szczytny cel przekazywane na 22. finał Wielkiej Orkiestry dla potrzebujących dzieci na godną starość, abyśmy mogli ją spędzić godnie. W tym roku na to zbieramy. 600 zł po raz pierwszy. Mamy up. Czy możemy jakoś tak na migi?
Tu jest, tu mamy 600. Tu mamy 600.
Jest? Jest 700!
Tam 700.
Mam 700 u góry, brawo!
Od razu 700. Tu mamy 750.
750, proszę! Prosimy o te brawa, naprawdę, szanowni państwo, tutaj zacni ludzie przychodzą, by zostawić swoje pieniążki, bo zbieramy na naprawdę szczytny cel. 750 zł za sztukę przez duże S. 800 od razu.
708.
Szaleństwo.
700.
870. Nie. Słabo słyszę.
To pan daje 780, a pani ile? Aha, okej, 800. 780, dobrze, nie będę się kłócił. 780 od razu. Może tak już tam od razu tak. 800! Brawo! 800 zł. I teraz zrobię coś, co na pewno spowoduje, żeby Państwo proces decyzyjny mieli znacznie szybszy. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz 900!
50.
850! Szaleństwo! Idziemy na rekord licytacji dzisiejszej, ale od razu jest 900.
900.
I od razu mamy
950.
950! Brawo! I czy osiągniemy magiczną cyfrę z trzema zerami? Sądzę, że tak. 1000 zł! Brawo! Proszę! To teraz mogę, szanowni Państwo, zdradzić, że to jest dopiero połowa, co najmniej połowa wartości tejże pracy.
Za każde 10 lat. Za każde 10 lat mamy 100 zł w tej chwili.
Dokładnie. 1000 zł! Po raz pierwszy.
Anioł Szczęścia, tytuł tej pracy.
Anioł szczęścia. Wszystkim na pewno, którzy zakupią tę pracę, przyniesie dużo szczęścia. Póki co mamy kwotę 1000 zł. 1000 zł po raz pierwszy, po raz drugi i 1000 zł po raz... 5 dyszek, no koleżanka pożyczy. To ja pani powiem coś innego. Pani da 1050, a założę się, że ktoś przebije i będzie luz. Proszę się nie stresować wtedy. No, naprawdę. Prawda, że ktoś tam dorzuci? Dorzucimy, prawda? To nie problem. 1050 będzie? Jest 1050!
1050.
Woohoo! No, to lubimy. Lubimy. Lubimy, jak jest dwójeczka na przykład jeszcze przed trzema zerami. Ciekawe, czy damy radę. 1050 mamy. Po raz pierwszy
1200.
1200! Proszę, proszę, co tu się dzieje? Szanowni Państwo, 1200, rekord póki co dzisiejszego dnia. 1200 zł po raz pierwszy, 1200 zł po raz drugi i anioł szczęścia wędruje, no, po raz... Nie mogę. Jednak ja tak liczę na tą panią, wiesz? Naprawdę. Ja wierzę w to. Po raz... Poczekaj, zróbmy ciszę, ciszę. Zróbmy ciszę, szanowni Państwo. Cisza na sali. Cisza, zupełna cisza. Może odwróćmy się też na przykład. Spójrzmy.
1200.
Po raz. Sprzedano za 1200, brawo!
Wielkie brawa!
Uuu! Mamy 1200. Bardzo, bardzo się cieszymy.
Najwyższa kwota dzisiaj, słuchajcie, Anioł Szczęścia na pewno.
Szanowni Państwo, tutaj autorka tejże pracy po mojej prawej stronie. Poznajcie właściciele pensjonatu Cykada Siemian.
Wielkie brawa.
Gorąco dziękujemy za przekazanie pracy. 1200 zł póki co rekord naszej licytacji.
I teraz